Witam Was. Dzisiaj pokażę Wam dwa tajne przejścia, znaczy no kryjówki i tam przejścia tutaj na właśnie komisariacie policji Brook Haven R P. Już idziemy do pierwszego. Większość osób powinno znać przejście, jest ono tutaj na skraju dachu policji. O, wchodzimy sobie tutaj i patrzcie, jesteśmy w takiej fajnej kryjówce. Czas na drugie przejście. Teraz musimy zejść na dół. Ono będzie się znajdowało w wentach. Na początku musimy tam wejść. I dajcie mi je jeszcze znaleźć.
Teraz ja muszę nakręcić też filmiki, więc musiałbyś założyć słuchawki, żeby się ze mną nie śmiać.
Dobra, właśnie szukamy sobie... O, jesteśmy tutaj na przejściu. Zabierzmy latarkę, bo nic nie widzę w tych ciemnościach.
Nie mam czasu. Nie mam czasu na to, naprawdę. Ja to ja to.
Chwila, bo przed chwilą to byłem.
Ale to śmieszy. To jest żenujące po prostu.
To będzie tutaj.
Żenujące. No żenujące.
Tutaj jest takie tajne przejście z jakimś zdjęciem, jeszcze nie wiem dokładnie kogo.
Wiecie co?
Jest też yy, rura metalowa.
Wiesz co, w ogóle z tobą nie można w ogóle.
I są jeszcze też jakieś szafki. Więc to jest, są takie dwa tajne przejścia i kryjówki na komisariacie.